No, no sprzedali mi antenę tej bez, bez uchwytu na konwerter. Jaki to był ten numer? Halo.
Słucham pana.
No pani kochana, no to antenę dostałem, no przecież ta antena w ogóle nie ma uchwytu na konwerter. A to jak to ma działać?
No, duchem świętym nie jestem.
Przecież to powinna być okrągła ta czasza. Co wy tam za gówno sprzedajecie?
Gówno wiem.
A jaki ma pani kolor włosów?
Tu nie jest salon damsko-męski.
To po całym mnie w dupę to ruda ma. Wygląda jak antena naziemna. <laughs> To nie jest naziemna antena, to jest antena płaska. Chociaż Ziemia jest okrągła, niektórzy twierdzą, że płaska, ale przyjmijmy, że jest okrągła. Dla kogo jest ta antena? Potestujemy sobie dzisiaj ją, będziemy się dzisiaj bawić w płaskie anteny. Zobaczymy sobie, czy to w ogóle ma sens. Na testy dostałem najmniejszą i tym samym najbardziej popularną antenę serii H trzydzieści D oraz H trzydzieści D plus. Ten plus z literką D to dodatkowy uchwyt, dzięki któremu możemy zamontować antenę płaską bezpośrednio do ramy okiennej. Model H trzydzieści D jeden to wersja z konwerterem pojedynczym bez uchwytu do ramy okiennej. Producent twierdzi, iż model tej anteny to odpowiednik czaszy o średnicy sześćdziesięciu centymetrów i uprzedza nas o możliwych problemach z poprawnym odbiorem kanałów D V B S dwa. W zestawie otrzymujemy styropianowe pudełko z zawartością. Model H trzydzieści D jeden waży prawie pięć kilogramów, czyli jego waga dorównuje popularnym antenom satelitarnym o średnicy osiemdziesięciu centymetrów. Oczywiście podczas montażu tradycyjnie towarzyszy mi Daisy. Antena jest wyposażona w tradycyjne mocowanie ząbkowe. Akurat założyłem tutaj na uchwyt taki dedykowaną L-kę, taką jak najczęściej możemy spotkać. Ten uchwyt według instrukcji obsługi można przykręcić bezpośrednio do ściany. I teraz tak, mamy tutaj ramię. Na tym ramieniu zamontowana jest cała ta antena. Możemy sobie tutaj te ramię też obracać, także możemy to na stałe zamontować do, do elewacji, a to możemy sobie obracać. Mamy tutaj, moi drodzy, kąt elewacji. Tu właśnie się ustawia kąt elewacji. W tym miejscu. Tutaj mamy kąt skręcania konwertera. Teraz jest, przepraszam, teraz jest na zero, widzicie? I tu możemy sobie ustawić, podziałka jest, yy, duże kreski są co dziesięć, czyli jedna kreska to będzie dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Bo tu też się ustawia kąt skręcenia konwertera. Znaczy <laughs> nie kąt skręcenia konwertera, tylko musimy całą anteną przekręcić. To jest wersja akurat anteny na jedną, yy, tak zwana wersja singlowa. Wersja na jeden konwerter. Na stronie producenta możemy odnaleźć jeszcze modele z konwerterem podwójnym oraz poczwórnym, odpowiednio oznakowanym cyfrą dwa lub cztery. Model H dwadzieścia jeden D plus posiada wymienny konwerter, natomiast model H pięćdziesiąt M wyłapuje sygnał z dwóch satelit naraz.
Wybierzemy sobie środek satelit hotbirdowych, czyli wybierzemy sobie transponder jedenaście cztery cztery dziewięć. W związku z tym, że on jest troszeczkę silniejszy niż pozostałe, no to sobie po prostu będziemy na tym transponderze ustawiać. Czyli co, ustawiamy sobie trzydzieści stopni elewację. Powinienem mieć kompas, generalnie w zestawie powinien być kompas, ale tego kompasu nie było. I teraz będziemy generalnie delikatnie tą anteną kręcić. Zobaczymy sobie, czy w ogóle... O, coś tu znalazło, coś tutaj znalazło. Teraz sobie robimy elewację. Antena patrzy no, trzydzieści stopni, nie? Tak jak żeśmy, żeśmy ją skręcili. Ona patrzy po prostu centralnie w satelitę. Tak jak kiedyś były anteny satelitarne nie offsetowe, tylko paraboliczne i te paraboliczne właśnie patrzyły centralnie do góry w satelitę. Dobra, przejdziemy sobie na tego H L-a i zobaczymy sobie, co my tu jesteśmy w stanie w ogóle zrobić, bo pomiar mamy tragiczny. Antena jest bardzo wrażliwa na każdy ruch. Podejrzewam, że miernik jakiegoś tam satlinka, czy jakiś tam powiedzmy gorszy, to by w ogóle nic nie pokazywał. On by w ogóle nic kompletnie nie pokazał. Bo one startują tam od ośmiu, czy tam... Skręcimy sobie całą anteną. Chyba lipa, nie? Powiem wam szczerze. Na tym transponderze lipa. Może przejrzymy sobie inne transpondery. Polsatowski troszeczkę więcej. No może na tym polsatowskim się skupimy, co? No dobra, polsatowski. Czy jesteśmy chociaż w stanie zrobić tam, nie wiem, jedenaście chociaż, kurde.
Specjalnie jej mocno nie dokręcałem, bo to jest antena na testy, nie chcę jej zniszczyć, nie chcę jej w ogóle w żaden sposób uszkodzić. Ponad parę stówek kosztuje. Dlatego nie reguluję anteny kluczem płaskim od tyłu, ponieważ to zniszczyłoby śruby i zniszczyłoby klorynkę, która się znajduje w zestawie w antenie, a tego nie mogłem zrobić. Co teraz żałuję, powinienem użyć jakichś podkładek i dokręcać antenę tradycyjnie kluczem, wtedy na pewno bym ją precyzyjnie ustawił. Lipa totalna. Od przodu sobie jeszcze zobaczę, jak ona ma ten kąt skręcony. Hmm. Lipa troszeczkę, nie? To może jeszcze spróbujemy sobie na H L-u. Albo na V L-u, dobra jest. T V N robimy. O kurde, T V N jest dramat w ogóle. T V N. Jak mamy, jak mamy niecałe dziesięć, to przy opadach deszczu to będzie w ogóle... To będzie dramat po prostu tam. Całkowicie katastrofa narodowa. Z ciekawości zobaczymy sobie Astrę. Astrę musimy pokręcić w lewo. Dobrze, mamy Astrę, moi drodzy. Może na Astrze, kurczę, będzie lepiej, stabilniej. Elewacja. No troszkę w górę, żeby antena poszła. No, jedenaście decybeli mamy. Teraz sprawdzimy sobie jeszcze prawo, lewo. Nie, gorzej, dobra. No to teraz skręcenie. Gorzej. Dobra, wyszło nam jedenaście na Astrze. Być może do Astry, kurczę, gdzieś tam na camping czy coś. A inne ćwiartki na Astrze. No, jedenaście cztery na Z D F-ie, na H L-u. Na V L-u mamy dziesięć dwa. Na V H mamy prawie dwanaście. Kurczę, wydawało mi się, że ta antena będzie taka... Pierwszy raz w ogóle ustawiam taką antenę tego typu. Wydawało mi się, że taka antena będzie mało czuła. Ona jest bardzo czuła. Ona jest tak, tak mocno czuła. Znaczy w zasadzie jest tak samo czuła jak, jak sześćdziesiątka, jakakolwiek inna sześćdziesiątka. Mamy jedenaście sześć. Teraz może zasłonimy ją ręką. Załóżmy, że w jednej trzeciej. Co się dzieje? Spada. A jakbyśmy położyli rękę w ten sposób na połowie, też nam mocno spadnie. W tej Astrze jest lepszy pomiar, no bo satelita Astra jest, jest ten transpondery są troszeczkę więcej, znaczy większa jest jak gdyby ich siła, troszeczkę większe parametry M E R można uzyskać na tej samej czaszy. Ale jak widzicie, no tak, taka trochę lipa jest, nie?
Nie ma lipy.
Jak prawdziwy fachowiec ustawiłem satelitę na drabinie. Powinienem jeszcze trytek użyć. Tak się prezentuje ta antena mm, obok dużej czaszy osiemdziesiąt pięć centymetrów.
No to powinienem normalnie trytkami to przyczepić. Tryteczki. Jednak ta kamera mnie peszy. <laughs> Nie mogę. Niby, mnie, niby jestem nauczony, że jak mi ktoś na ręce patrzy, to, to mnie to nie peszy, ale jednak trochę. Dobra. Ustawiłem jedenaście dwa na polsatowskich, y, na transponderze polsatowskim. Y, na T V N-ach mamy dziesięć przecinek sześć. Skacze na dziesięć przecinek siedem. Jest godzina dziewiętnasta trzydzieści trzy. Troszeczkę zachmurzone niebo, ale troszeczkę. Zobaczymy sobie po kolei wszystkie transpondery. Na H B O Horizontal High mamy taki wynik. Na V H powinno być najgorzej, a jest troszkę lepiej. Na V L-u też powinno być więcej. jedenaście trzy. Najwi-, największe wskazania mamy na V L-u. Na transponderze, yy, Info. Początek praktycznie pasma. Na H L-u mamy tragedię. Trzeba było prawdopodobnie wysterować teraz na H L tą antenę kosztem innych transponderów. No, wyrównać te pasmo, żeby wszędzie było porówno. To wiecie, to, to, to też się nie ustawia przez pięć minut. Właśnie to jest ten problem, że no, przy takiej małej czaszy, przy takim małym zysku już musimy się po prostu ustawiać jedno kosztem drugiego. Także na T V N-ach mamy dziesięć przecinek pięć, skaczące na dziesięć przecinek siedem, osiemdziesiąt pięć przecinek cztery mamy siłę. Dobra, podłączam się do Evoboxa i, z-, i zaraz widzimy się u mnie w mieszkaniu, zobaczymy sobie, co tam się dzieje. Jedyne, jedyne co mnie zastanawia, to... A nie, wyrównało się. Bardzo małą siłę mi pokazało na ogólnym. A generalnie pokrywają nam się te wszystkie wskazania, które są na mierniku, czyli mamy, no tak wiecie, no przyzwoicie, no, do oglądania. Ale przy pewnie jakimś małym deszczu na sto procent będzie cięło. To na milion procent. Tak jak w odcinku z Puzonem, tam ustawiłem dziesięć z groszem. A T V P bardzo nisko. T V P praktycznie już jest na granicy. T V P dwa też na granicy. T V N nieszczęsny powinien być powyżej dziesięciu, jest dziesięć dziewięć. No na jedenaście wskakuje, ale to też jest na granicy. Mamy tutaj kabla około dwudziestu siedmiu metrów kabla mamy. Bez żadnych gniazdek, idzie bezpośrednio z anteny tutaj do telewizora. Bez żadnych gniazdek, także nie mamy żadnego tłumienia po drodze. T V N, zobaczymy sobie jeszcze tutaj Polsat News. No może jakiś sportowy jeszcze sobie zobaczymy.
Czyli być może w innym kraju, jak jest jakaś satelita mało wymagająca typu Astra, to ta płaska antena na pewno znajdzie rozwiązanie. Na Eurosporcie zobaczcie, dwanaście decybeli mamy S N R-y, czyli już jest tak, że można to oglądać. Oczywiście tak pokazuje ten dekoder polsatowski, gdyby się podłączyli dekoder N C plusowski, podejrzewam, że byłoby gorzej i na niektórych kanałach podejrzewam, że nie dałoby się tego normalnie oglądać przy jakimś deszcz, drobnym deszczu albo nawet dużym zachmurzeniu. Dekodery orange'owskie, z tego co pamiętam, są bardzo mało czułe i przy orange'owskim czasami te jedenaście dwanaście decybeli już przy tym pokazuje sto procent na ogólnym. No tutaj już wysoka częstotliwość w poziomie już, już jest kiepsko. Tu z kolei niska częstotliwość w pionie już jest wysoko. Jeżeli dotrwaliście do tej części filmu, to zajrzyjmy sobie do wnętrza płaskiej anteny. Antena płaska to duża liczba elementów odbiorczych dipoli połączonych razem na jednej płaszczyźnie opisywanych zyskiem wypadkowym. Przy współfazowym pobudzaniu wszystkich dipoli kierunek maksymalnego promieniowania jest prostopadły do płaszczyzny. Największym problemem przy produkcji anten płaskich są straty związane ze sprzężeniem wszystkich elementów, co ma znaczenie dla zysku i sprawności układu antenowego. Do odbioru sygnału z satelitów wymagana jest antena o jednokierunkowej charakterystyce promieniowania. Najprościej rzecz biorąc, uzyskać ją można umieszczając za układem dipoli płaską płytę metalową jako ekran. Ekran powinien być w odległości jednej czwartej długości fali. Jeśli odległość między elementami nie jest większa od połowy długości fali, to można przyjąć, że powierzchnia czynna układu równa jest geometrycznej powierzchni anteny. Nie można też ze względu na rosnące straty zwiększać wielkości anteny w nieskończoność. Nie ma więc na rynku anten płaskich większych niż graniczne sześćdziesiąt centymetrów na sześćdziesiąt. Dobra, muszę dać mojemu kotu tabletkę na głowę, bo od tych wszystkich informacji rozbolała go głowa.
Jeden panadol czy dwa? Pięć.
Podsumowując, anteny płaskie to bardzo ciekawy produkt, lecz nie cieszy się on dużym zainteresowaniem w Polsce, a przynajmniej u mnie w Poznaniu. Zaawansowana elektronika oraz niełatwy proces produkcji anten przekłada się bezpośrednio na jej wysoką cenę. Anteny te z powodzeniem znajdą zastosowanie na terenie Niemiec lub Francji, tam gdzie wiązka satelitarna satelity Hotbird jest o wiele mocniejsza niż u nas. Antena może stać się alternatywą dla osób, które na przykład z powodu zakazu wspólnoty lub spółdzielni nie mogą zamontować tradycyjnej czaszy satelitarnej. Jeżeli zdecydujemy się jednak na zakup anteny płaskiej, należy rozważyć kupno większego brata o oznaczeniu H pięćdziesiąt. Jak twierdzi producent, odpowiednika zwykłej czaszy o średnicy osiemdziesięciu centymetrów. Należy pamiętać, że ze względu na swoją wagę sięgającą prawie dziewięć kilogramów, anteny tej nie można zamontować do ramy okiennej, ponieważ producent nie przewidział dla tego modelu dedykowanego uchwytu.
Przyjechałem na usterkę. Coś tam z satelitą czy z naziemną. Nie ma anten w ogóle. No bank chodzi o kablówkę, nie? sto procent. To są jaja normalnie. No bo tu nigdzie ma anten, zobaczcie. Panie, panie. Ja się pytam, gdzie anteny?